Ale był taki sezon yy, yy, za jeszcze właśnie Kosty Runjaicia, kiedy zdobyliśmy Puchar Polski. To był taki sezon, gdzie ja prawie cały sezon grałem z bólem. Prawie cały sezon grałem na, na sporych ograniczeniach. No i pod koniec tego sezonu już w ostatnich meczach nie grałem i miałem zabieg. I to już było taką kwintesencją tego, że już po prostu sezon się kończył, już ten puchar wygraliśmy, zostało parę meczów, nie mamy szans na mistrzostwo, to już trzeba zrobić tą operację kolejną, bo jakby z tym bólem nie da się cały czas funkcjonować. I ja to w tamtym momencie akurat czułem, no, że, że, że nie dam rady tak funkcjonować. I wtedy to, to był taki sezon, to był taki moment, gdzie ja czułem, że nie grałem na sto procent. To, to śmiało mogę teraz z perspektywy stwierdzić, gdzie na przykład mam przytoczenie do tego sezonu, no to jest ten sezon się czułem dużo lepiej fizycznie i nie ograniczało mnie nic, a wtedy wychodziłem na boisko i niestety były takie mecze, że przed meczem nie zastanawiałem się, jak dobrze zagram, tylko czy, czy zagram, czy wytrzymam po prostu i czy nie będzie mnie na tyle to ograniczać.